Teraz rozmowa z kapitanem naszej drużyny w czwórkach, złotą medalistką Mistrzostw Województwa Łódzkiego Weroniką Krysztofiak. Weroniko, z jakim nastawieniem idziecie do Drzonkowa?
Oczywiście jedziemy z nastawieniem na wygraną i na złoty medal. Stawiamy sobie wysokie cele. Mam nadzieję, że damy z siebie wszystko i zdobędziemy to złoto.
Czyli uważasz, że medal, no ten złoty, tak? Jest absolutnie w zasięgu, tak?
Tak, jest.
No w zeszłym roku troszeczkę tam nie poszło, tak?
Tak, w zeszłym roku przegraliśmy z Pogodnem Szczecin, chociaż wygrałyśmy z nimi w ćwierćfinale. Ale to jest sport i wszystko w nim się może zdarzyć.
No dokładnie. Jak oceniasz pod względem całości miniony sezon? Bo mówię tu oczywiście o czwórkach, bo ty grasz również w młodziczkach, tak?
Tak. Uważam za udany. Zdobyłyśmy złoto w województwie, pokonując dwukrotnie Tomaszów Mazowiecki, który w tym roku jest bardzo dobry i też ma szansę na medal.
No bardzo ślicznie. Dobra, dziękuję Ci ślicznie, Weroniko, za wywiad. <laughs> Życzę udanych łowów w Drzonkowie. No i nie ukrywam, że liczymy na Was bardzo mocno. Także tam nasze serca będą z Wami, tak? No, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.